Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli oglądacie mnie od dawna, mam nadzieję, że to robicie, jeżeli nie, to bardzo łatwo jest znaleźć czerwony przycisk na dole, który pomoże wam mnie widzieć częściej. Co roku pomagam, moi drodzy, na wośp, co roku na świąteczną orkiestrę pom- na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy robimy sobie aukcję na tym kanale. Dwa lata temu były to płyty D V D z moim serialem. Rok temu były to jeszcze więcej płyt D V D z moim serialem, a w tym roku nie będzie płyt D V D z moim serialem. Czemu, Klockozaur, czemu nie będzie płyt D V D z twoim serialem? Żebyście też mogli mówić, że kiedyś było lepiej. <laughs> Haha, teraz mnie rozumiecie, co? Moi drodzy, w tym roku nie będzie płyt z różnych względów. Generalnie, jak wiecie, otwarłem sklep Przystań Klocków z klockami Lego i to głównie na tym sklepie będzie się w tym roku opierały wszystkie aukcje. Aukcje, no właśnie, moi drodzy, w tym roku również będzie to robione w formie oczywiście aukcji. Aukcje te wszyscy znajdziecie pod spodem. Będzie wiele ciekawych rzeczy, między innymi, moi drodzy, kilka bardzo ciekawych setów z Lego, takich nie do końca fajnych, bym powiedział, ale jakże ciekawych, mega rarytasowych, mało nawet w Polsce bym powiedział, kto je ma, więc jest o co poszaleć. Będzie też trochę voucherów zniżkowych do mojego sklepu, będzie też trochę nowości, nowych zestawów, chociaż niedużo, ale będą. Jak więc widzicie, będzie trochę tutaj takich ciekawostek. Zapraszam Was oczywiście serdecznie do brania udziału w tych aukcjach. Pewne jest jedno, z pomocą tych aukcji na pewno zrobimy więcej pieniędzy niż we wcześniejszych aukcjach. Wcześniej były to trzy aukcje, teraz widzicie znacznie więcej aukcji. Liczę więc na to, że kwota z tych aukcji przewyższy zeszłoroczne kwoty i że dzięki temu świetnie uda nam się pomóc, no właśnie, dzieciakom. Choć czasem, gdy tak myślę, to zastanawiam się, czy nie powinniśmy w tym roku odpuścić wośpu i nie zrobić jakiejś zbiórki na Australię. No właśnie, moi drodzy, kolejną nowością jest to, że taki newsik, moi drodzy, od tego roku lada chwila oczywiście pójdzie taka informacja, ale przez to, że kupujecie na moim sklepie przystań klocków kropka p l, będziecie pomagali cały rok. Dlaczego? Ponieważ y, już niebawem, mówię, ogłoszę to oficjalnie, niebawem już to wejdzie, już za niedługo procent ze sprzedaży e, tego, co sprzedam na właśnie przystani klocków, będzie szedł na Ratujemy Zwierzaki i tam, moi drodzy, będziemy co miesiąc wybierać sobie jedną jedną akcję, którą właśnie, moi drodzy, będziemy sobie wspierali. I właśnie ten procent ze sprzedaży w przystani klocków będzie szedł na ratowanie zwierzaków, także już wkrótce nie będziemy pomagali tylko i wyłącznie na wośp, ale i będziemy, moi drodzy, pomagali cały rok. To znaczy wy, kupując na przystani klocków. Moi drodzy, warto generalnie, pamiętajcie, pomagać i to nie tylko na wośpie, i to nie tylko zwierzakom, kiedy już na moim sklepie wejdzie. Pamiętajcie o tym, moi drodzy. A pomagać możecie zawsze, ponieważ nie chodzi tutaj o to, żebyście dosłownie fizycznie otwarli swój portfel i komuś przekazali, wiecie, jakąś kasę. No, A ja bym akurat za dużo nie pomógł w tym wypadku. Pamiętajcie, że czasem po prostu zwykła pomoc jest jakże cenna dla osoby, której potrzebuje. I tu może chodzić o wszystko. Nawet o nasze podwórko, tak? Ktoś ma fajny kanał na YouTubie. Widzicie, że ma fajny kanał na YouTubie. Wspomóżcie go, moi drodzy. Zostawcie subskrypcję. I nie mówię tu o sobie. Mówię o wielu mniejszych kanałach, które tej pomocy potrzebują, którym ciężej jest się wybić, a naprawdę tworzą świetny content. Pamiętajcie, wspomóżcie taką osobę. Często nic was to nie kosztuje, tak? A możecie takie coś zrobić. Poza tym również w roku ja osobiście prywatnie kilka razy mam taką akcję, że odmawiam sobie czegoś, tak? Potrafię sobie odmówić czy to kina, czy czegoś i zaoszczędzoną kasę przekazać chociażby na schronisko dla psiaków. Przejrzę starą szafę, znajdę jakieś, wiecie, stare koce, stare ręczniki niepotrzebne, również oddaję je na schronisko. Pamiętajcie, moi drodzy, że zawsze możecie pomagać i by często właśnie przejrzeć tą szafę, nie wywalać tych rzeczy na śmietnik. Widzicie, że wasza mama, tata, babcia coś wyrzuca na śmietnik, są to stare koce. Nie wyrzucajcie, moi drodzy. Weźcie te kilka złotych i wyślijcie je naprawdę do schroniska. Być może nie jednemu pieskowi, kotkowi czy innemu zwierzakowi uratuje to życie. Pamiętajcie również, że mówię, nie potrzeba tu tej finansowej pomocy. Pamiętajcie, że pomóc możemy na wieloraki sposób. A jeżeli na przykład mówimy o schroniskach, możemy się zgłosić na wolontariat takiego schroniska i wyprowadzać pieski. Moi drodzy, jednak yy, z, jesteśmy tu z powodu oczywiście wośpu. Pamiętajcie więc, żeby wchodzić na moje licytacje, licytować, moi drodzy, do końca i cały oczywiście dochód z licytacji leci, moi drodzy, na wośp w tym roku. Kilka ciekawych aukcji, wiele rarytasów, mówię, trochę zniżek, trochę ciekawych rzeczy się tu pojawiło. Więc no, moi drodzy, jak widzicie, myślę, że jest o co powalczyć i liczę, że w tym roku przebijemy zeszłoroczną kwotę, e, jaka tutaj została wylicytowana i ta kwota mm, wspomoże fajnie. A później, kto wie, może zrobimy drugą na Australię, bo dzieje się tam naprawdę źle. E, moi drodzy, pamiętajcie więc, by pomagać, pamiętajcie, pomaganie jest dobre. Żegnam was ja ze środa dzień, vloga, moi drodzy. Mam nadzieję, że widzimy się na aukcjach, mam nadzieję, że pójdzie świetnie. No i cóż, dzięki za kolejny wspólny odcinek. Czyńmy dobro, moi drodzy. Bye!